Cześć, witajcie moi drodzy widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale, a dziś przegląd kolejnego już magazynu z LEGO Ninjago, ale nie byle jakiego, ponieważ mamy tutaj minifigurkę Benthomaara. Naprawdę przegenialna figureczka i mega się cieszę właśnie, że dodaję ją do magazynu. Także no, jest to również o dziwo niemieckie wydanie tego magazynu, ale dlaczego? Tego dowiecie się już za chwileczkę, także zapraszam do oglądania. Moi drodzy, kiedy to nagrywam, jest dopiero 10 luty, aczkolwiek kiedy to wrzucam, już pewnie jest 21 albo 22, ponieważ chcę właśnie ten odcinek wrzucić gdzieś tak przy właśnie pojawieniu się tego magazynu w Polsce. Kupiłem niemieckie wydanie, ponieważ w czasie, kiedy wyjdzie polskie, będę po prostu na nartach. No i tak średnio to wyjdzie, w sensie jakby pewnie dopiero po nartach bym to kupił, tak jak było ostatnio, zresztą widzieliście na kanale przegląd magazynu z LEGO Ninjago Legacy, który pojawił się zdecydowanie później niż zamierzałem, w sensie dzień później, także naprawdę była lipa z tym. Dlatego też po prostu chciałem, żeby ten magazyn po prostu był wcześniej, no bo ta figurka po prostu nie może na to czekać, jest genialna. No i też nie chciałem tego wrzucać jakoś wcześniej, ponieważ miałem już plany na odcinki, a poza tym ogólnie chciałem być tak jak wszyscy, czyli w ten dzień, kiedy wychodzi ten magazyn w kioskach, albo dzień wcześniej, zobaczymy, kiedy to wrzucę. Także no naprawdę świetna minifigurka, to już o tym mówiłem. I cena to 15 zł bez grosza w Polsce, aczkolwiek tutaj kosztuje to 25, ponieważ kupiłem to oczywiście w Empiku, gdzie właśnie czasami się pojawiają takie niemieckie numery, także tam możecie to znaleźć, oczywiście licząc się z tym, że właściwie tylko figurka będzie taka sama jak w Polsce, bo oczywiście magazyn jest po niemiecku, tak samo jak karty i tak dalej, i tak dalej, ale ja ogólnie tam czasami sobie dopłacę te 10 zł, żeby mieć tą figurkę wcześniej, a teraz to już w ogóle się mega opłacało. Dobra, dość gadania, bo się rozgadałem, mega długi wstęp wyszedł. Także oczywiście otwieramy. Bardzo fajnie, bo niemieckie wydania mają zdecydowanie twardszą tutaj tą folię i lepiej się otwiera zdecydowanie niż w Polsce, więc tutaj widać, jak na nas po prostu, no, zarabiają, w sensie tej Polsce, nie? Dobra, oszczędzają na nas, to chciałem powiedzieć. Już sobie wyciągamy naszą figurkę. Naprawdę jest ona mega mocarna, zdecydowanie, no to jest po prostu chyba najlepszy dodatek z Ninjago w tym roku. Na razie na pewno. Dobra, tutaj odkładamy sobie jeszcze ten dziwny klej na bok. No i figureczka w tym opakowaniu wygląda naprawdę świetnie. Oczywiście to już za chwileczkę. Jest również tutaj karta limitowana. Jest to podwodny Kai, w sensie underwater, znaczy underwasser, bo underwater to by było oczywiście po angielsku, a to jest niemieckie wydanie. W każdym razie tak oto karta akurat jest oczywiście w moim ulubionym Ninja, czyli ze Scuba Kajem. Z tego co kojarzę, właśnie ona też się pojawi za niedługo w polskim wydaniu, także spoko. Ale mam już teraz tą podwodną. Po prostu tą niemiecką wersję, w sensie podwodną też, ale wiecie, o co chodzi. I ogólnie ta wersja pewnie po polsku będzie się nazywała Kai w otchłani, coś takiego, z tego co pamiętam. Mam również jedną saszetkę z kartami, a tam w sumie otwórzmy ją sobie, bo szczerze powiedziawszy, ja tam mówiłem wam co prawda, że zbieram te nieotwarte saszetki do jakiegoś odcinka, co sobie za niedługo zrobiłem, pewnie jakiś opening, jeszcze drugi, bo jeden się już oczywiście na kanale pojawił, aczkolwiek Nie zbieram niemieckich, więc tutaj sobie zobaczymy po prostu teraz na szybko, czy tutaj się coś zmieniło, w sensie czy coś się różni pomiędzy tym polskim i niemieckim, po prostu też oczywiście nie wliczając to język, nie? Mamy jakiś R-Sound, nie mam pojęcia, co to znaczy, w sensie z niemieckiego nie jestem jakiś mega dobry. Dalej mam również kartę puzzle z Kalmarem, później jest taka rodzinka, jakby po prostu gromada z ogrodu w mieście Ninja. Ale numer. <laughs> Moi drodzy, to co się właściwie stało? Zobaczcie, mamy tutaj platynowego Kaja w wersji niemieckiej. No, po prostu super. Ja coś wam pokażę. Nie no, muszę wam to pokazać. Zobaczcie, mamy tu mój album z <laughs> oczywiście najnowszej kolekcji i jest tutaj platynowy Kaj po polsku, a tutaj platynowy Kaj po niemiecku. No po prostu wow. Moi drodzy, ja tą kartę trafiłem w shorcie na kanale, więc jeżeli jeszcze go nie widzieliście, to oczywiście sobie obczajcie, bo to było naprawdę super uczucie. A tutaj mamy tą samą kartę, tylko że po innym języku. Jeszcze taką naprawdę świetną kartę, no po prostu super. Akurat się nie różnią one właściwie niczym, tylko właśnie tym napisem, ale ja się z tego mega cieszę i mega się jaram, że właśnie mam aż dwójkę takich świetnych kart i jeszcze w ogóle w innych językach, to jest mega fajne. Także no moi drodzy, naprawdę świetne zaskoczenie i prawdopodobnie tą kartę wam kiedyś oddam w jakimś konkursie, ale to się jeszcze zobaczy. Naprawdę no po prostu <laughs> super, że zdobyliśmy taką świetną kartę. Jeszcze po prostu jest to moja powtórka, nie? Naprawdę mega. Ale dobra, sam magazyn oczywiście wygląda tak. Bardzo podoba mi się tutaj jakby takie wstawienie tego Jaya. Po prostu to fajnie wygląda na takim żółtym tle. Tutaj ten Benthomaar też na zielonym wygląda świetnie. Tu oczywiście była ta karta, no i mamy też dwa plakaty, jakieś tam komiksy i wiadomo co tam jeszcze. Tutaj jest w ogóle prezentacja magazynu The City, dalej spis treści, oczywiście opis Benthomara i tam inne tam tego typu rzeczy. Głównie ten magazyn kupiłem oczywiście dla figurki, więc zobaczymy sobie jeszcze plakaty i potem koniec. Mamy Niję w wersji Smoka i u góry tej Energy. Fajnie to wygląda dość ten plakat. A drugi z tego co pamiętam jest właśnie z Ninjasami w tych bandanach z sezonu 14. Ja bardzo lubię ogólnie te elementy włosków z bandanami i bardzo fajnie moim zdaniem właśnie wyglądają Scuba Ninja w tych włoskach, naprawdę super. Tylko nie wiem czemu Nia w ogóle nie ma tych włosków, jak w sumie takie są, no ale dobra. Tu jeszcze jest opis jakichś kart z tej najnowszej kolekcji, tam jakieś tam dyrdymały, nie? No i oczywiście mam również prezentację kolejnego numeru, który troszkę mnie zawiódł, ponieważ mamy tutaj Scuba Lloyda, nie? W sensie ja mam tą figurkę, mam ją z Mecha Lloyda. No i troszkę średnio, w sensie i tak się cieszę, bo jakby jeżeli ktoś nie kupił w ogóle żadnego zestawu z tego Seabond, to i tak będzie miał praktycznie całą drużynę Ninja. Został tylko Zane, mam nadzieję, że go dodadzą, ponieważ jeszcze jego nie mam, ale takiego Lloyda już mam, więc nie wiem, czy będzie przegląd, czy nie, ale chyba tak, bo w sumie robię taki przegląd co miesiąc, a też elementy się z tego mogą mi jakoś tam potem przydać. Także przegląd raczej będzie, ale jeszcze zobaczymy, czy nie będą jakichś ważniejszych wydatków. Mamy również najnowszy numer magazynu Lego Star Wars, który też się na kanale pojawił, tylko że po polsku, a tutaj mamy również wszystkie te zestawy z Evo. Znaczy wszystkie, no kilka, właściwie cztery. Ten był na kanale i ten też, a te jeszcze nie i chyba już nie będą, no ale dobra. Także magazyn omówiony, odcinek dość długi pewnie wyjdzie, bo już widzę, że się naliczyło dość sporo minut. Także oczywiście lecimy sobie teraz z najważniejszym punktem tego odcinka.
A najważniejszym punktem odcinka nie mogło być nic innego niż ta figurka, bo naprawdę jest ona po prostu genialna. Benthomaar, czyli postać, która pojawiła się tylko w jednym zestawie z tego sezonu. Jest to oczywiście świątynia Bezkresnego Morza za około 450 zł katalogowo, więc naprawdę no tutaj ta figurka jest po prostu mega fajna. Oczywiście spada teraz na wartości po pojawieniu się w magazynie, ale ja się naprawdę mega jaram. W sumie miałem tam zestaw w swoich planach, w sensie chciałem go najpierw kupić, potem odpuściłem i nawet się cieszę, bo właściwie najważniejsze z jego figurki dostaliśmy już teraz właśnie w magazynie. Także dobra, wysypujemy sobie te elementy i zobaczmy tą naprawdę kozacką figurkę. Mamy nóżki, no i zobaczcie w ogóle, jak to się wszystko świeci, no po prostu mega. Te nóżki to jakby tutaj jakby, to troszkę mi to przypomina tego Kleja w wersji z Nexo Knights, tej z ostatniego sezonu tej kreskówki, z tego co pamiętam. Tutaj w ogóle te żelazne i miedziane elementy wyglądają naprawdę świetnie. Ten tors, takie wszystko takie jakby łuski, bo wiadomo, że jest to podwodna postać, z tyłu też to wygląda świetnie. Granatowe rączki, no i ta główka tutaj taka wkurzona, takie niebieskie oczy, te elementy tutaj, te jakby wszystkie zdobienia, a z drugiej strony naprawdę super uśmieszek. No i sobie dajemy tutaj jeszcze ten element, bo zapomniałem przed chwilą, <laughs> czyli taki jakby klocek, żeby sobie podhaczyć jego broń. No po prostu mega. Mam również włoski, też jest to przemalowany motyw, na przykład od Jokera oczywiście z DC. Tak wyglądają, są czarne, wyglądają tutaj dość spoko. No wow, mi się ta figurka bardzo podoba. Dajmy sobie jeszcze tutaj na jego plecy ten element oczywiście do podczepienia sobie tej brońki. No i mamy również samą broń, która w ogóle jest mega ciekawie zbudowana, bo ona tutaj ma oczywiście sztylecik Sai, jakiś tam element do rękojeści, ale również i klocek, który pochodzi z tego czegoś, czyli oczywiście świecznika, który też pojawi się na przykład w zestawie z oczywiście Spider-Man No Way Home, który mam. Także tak to teraz widzicie na porównaniu. Naprawdę dość ciekawe tutaj wykorzystanie tego elementu, ale bardzo fajne, bo oczywiście jest to trójząb, bo mamy aż trzy takie elementy. Super. Po środku taki zwykły element bardziej walcowaty, a tutaj dwa takie niebieskie ostrza. No mega, nawet ta broń mi się bardzo podoba. Zwykle te bronie w magazynach są takie, wiecie, przerośnięte, takie niezbyt fajne, a tutaj ta brońka zdecydowanie bardziej mi się podoba niż ta nawet w zestawie. No i minifigurka jest po prostu konkretna, no mega. No niby ta broń jest przerośnięta, bo jakby figurka jest dwa razy <laughs> mniejsza, ale i tak mi się ta brońka mega podoba, jak i sama figurka. No zobaczcie tylko na tego Bentomara. Kurczę, to jest chyba najlepszy dodatek w Ninjago od jakiegoś czasu, naprawdę. Postać Bentomara bardzo lubię, jest ona mega przeze mnie lubiana właśnie w serialu i chyba też dużo osób mi to przyzna, że naprawdę jest świetną postacią i ja się mega, mega jaram właśnie z tej oto minifigurki. No zobaczcie sami. Także podsumowując, czy się opłaca? Zdecydowanie się opłaca. Ma naprawdę świetną minifigurkę. Oczywiście za cenę 15 zł bez grosza w Polsce, a niemieckie wydanie kosztowało o dychę więcej. Ale ja zdecydowanie nie żałuję, bo figurka jest po prostu świetna, mega się z niej cieszę i no <laughs> będzie super wzbogacenie mojej kolekcji. Jest to jedna chyba z najlepszych postaci ogólnie w Ninjago, jaka się pojawiła od dawna. Jest po prostu, ma taki charakter, wiecie o co chodzi, bo teraz ta Ninjago takie coraz to bardziej dziecinne się robi, a z biegiem czasu też po prostu postacie tracą swój charakter, A ta ma zdecydowanie bardzo, bardzo fajny. Czekam też na magazyn z Kalmarem, może się taki pojawić, nie wiem, zobaczymy. Byłoby naprawdę super, bo byśmy mieli też dwóch braci. Także ja wam dziękuję za obejrzenie kolejnego odcinka na tym kanale. Jeżeli wam się spodobał, to oczywiście wiecie, co macie robić. Subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, byście nie przegapili kolejnych tego typu odcinków oraz łapeczkę w górę, jeżeli podoba wam się ten dodatek, no. <laughs> Czyli musicie dać łapeczkę w górę, bo ta figurka jest po prostu świetna. No, ja nie znam osoby, która by się nie cieszyła z tego dodatku. W sensie, jeżeli ktoś miał Świątynię Bezkresnego Morza, to oczywiście, że się nie cieszy, bo jakby ma powtórkę, nie? Ale dla tych, którzy jej nie mieli, jest naprawdę świetny dodatek i ja się mega, mega nim jaram. Tak więc co? To by było na tyle. Trzymajcie się i cześć!